Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DreSik. Tradycyjnie po turnieju nocy przychodzi poranek niewyspany, ale chciałem wam zademonstrować, to jest wczoraj ostatni filmik, jaki nagrywałem na godzinę przed końcem. Nie będziecie mieli głosu i może i lepiej. Pokazuję tylko wam, jakie miałem wczoraj statystyki, a zaraz zobaczymy. No, tu macie 50, 156 do 124 na godzinę przed końcem. I jeszcze ostatnia, no właściwie pierwsza, DreSik for fun. No i tu będziecie mieli status tego, jak to wyglądało. Tak samo na godzinkę przed końcem. Wczoraj tak było, tak się złożyło, że do domu bardzo późno przyszedłem. No i co? No i nie było opcji iścia spać i wstać rano. No i dlatego tak to wygląda, jak wygląda. Dobra. Minimalizujemy tutaj ten filmik i lecimy. To jest pierwsze otwarcie gierki. Zobaczymy, co tu wyszło. Sam jestem ciekaw, czy jacyś spoceńcy się pojawili jeszcze godzinę przed końcem, bo na wszystkich kontach prowadziłem godzinę przed końcem, także zaraz zobaczymy. 3, 2, 1, pach. No. Pan kolega, tak jak przypuszczałem, zaatakował na koniec. No i wygrał. Gratulacje. Z którego to jest serwera? 25. No dobra. Wygrał chłop. Tutaj jest pierwsza porażka. Powiem wam szczerze, że to była najtrudniejsza z moich batalii i liczyłem się z tym, że kolega odpali. Ja nie wiem, czy ja bym był w stanie jeszcze nawet 30 tysięcy punktów zdobyć. Tak powiem wam szczerze, że wątpię. Może coś bym jeszcze tam powierzgał, ale chyba tylu to bym nie zdobył nawet. Także no, tutaj się nie udało. To konto było z tych, co już mam wszystkie postacie na 130 poziomie. Już mi brakuje takich prostych punktów do zdobywania. No niestety. No i w przyszłym evencie będzie podobna zadyszka. I tak 200 tysięcy dałem radę zdobyć, także nie ma tragedii. No dobra, no to lecimy drugie konto. Czekajcie, jeszcze energię wydam, żeby się nie marnowała. Niech będzie tutaj.
Ciach, wydana i lecimy na drugie konto. Tutaj, no można powiedzieć, że fail, bo miał być pierwszy. Ale widać było już od początku, jak grałem, że ten koś w nocy zdobywał punkty, więc to prawdopodobnie była jego strefa czasowa taka, że to nie był środek nocy, tylko on sobie normalnie grał w grę i mógł sobie pozwolić na to, że ostatnią godzinę będzie grał. Ja no niestety miałem tam 20 tysięcy punktów przewagi nad nim na godzinę przed końcem, ale jak widzieliście, nie wystarczyło. Teraz trzymam was trochę w napięciu, poklikam sobie tutaj i ciach. Tutaj Dresik wygrał. Grzechu widzę, że odpuścił. No i dobrze, bo byśmy się tylko pompowali dalej. Zobaczcie. Mamy i tak dwa razy więcej punktów od do trzeciej pozycji, nie? Także Dresik tutaj zgarnął pulę. A tutaj znowu jest energia. No to coś sobie na coś wydamy. Może tutaj. Czekajcie, ma stać mnie? A nie, 5000 to kosztuje. No dobra. No dobra, no to na pierwsze z brzegu, żeby tam nie tracić czasu i nie przedłużać wam filmiku. I ostatni dresik, tutaj jest ciach. On też był na prowadzeniu. Może jeszcze mrówkę znajdziemy. Czekajcie. Mrówka jak się prezentuje, mrówka wygrała. Ale na godzinę przed końcem miałem ja 142, miał 70. Tego delikwenta nie było. A któż to jest? Solaris, jakaś gildia. No proszę. Z 16 serwera. No ładnie tam pocisnął na koniec. No i co? No tutaj też wygraliśmy, tak? No dobra. No to cieszymy się. Później będziemy się tym kontem zajmowali. Wracamy do naszego dresika. Tu jest ostatni z dresików. I wygrana. Tutaj miałem jeszcze zgryza, powiem wam szczerze. Pod koniec, jakiego miałem zgryza? Takiego, że miałem jeszcze dużo zasobów do wydania. Zobaczcie, nie zdobyłem jeszcze, nie wypompowałem wszystkich postaci. Nie robiłem ich ewolucji, ale nie zrobiłem ich jeszcze na 130 poziom, mimo że mam jeszcze sporo zasobów. Bo widziałem, że mam dużą przewagę i nie chciałem zużywać całego swojego bonusu. Jak widzicie, opłaciło się. Także no, ja jestem zadowolony. Co prawda na koncie, na którym mi najbardziej zależy, zająłem drugie miejsce. No ale jak to mówią, nie można mieć wszystkiego.
Tam już niestety na tamtym koncie już jest zadyszka. No, ciężko jest zdobywać punkty. Na pewno w takich ilościach 200-300 tysięcy to jest już naprawdę bardzo, bardzo trudno. Ja pokażę wam. Praktycznie wszystkie skórki zużyłem. Artefakty. No nie wiem, no naprawdę przygotowałem się do eventu możliwie najlepiej. Tu już jest taki poziom konta, że ciężko jest jakoś tam super progresować z tygodnia na tydzień. Patrzcie, skórki prawie wszystkie wydałem, artefakty wydałem. No nie mam tutaj za bardzo już z czym szaleć. Więc no może człowiek jakby wcześniej wiedział, to nie musiałby wydać 220 tysięcy, starczyłoby 160. I tyle samo bym miał, tyle samo bym zdobył. No ale miałem nadzieję zawsze na ostatnio, na koniec, na pierwsze miejsce. No niestety nie udało się. Jak widzieliście w tym filmiku na adresiku, no, miałem 10 tysięcy przewagi nad tym delikwentem. I nawet pisałem z kolegą tam w grze, że słabo to widzę. Nie wiem, czy on już poszedł spać, czy nie, ale wszystkie poprzednie dnie on w nocy robił progres, więc spodziewałem się, że on jest z innej strefy czasowej. Zrobiłem sobie 10 tysięcy przewagi, tak żeby nie było łatwo do kliknięcia. No ale kolega odwalił jeszcze z 213 na 258, czyli 45 tysięcy na końcówce zrobił. No sporo, sporo punktów. Nie byłoby tutaj podjazdu. Ja nawet zrobiłem te triki tutaj z drzewem w Asgardzie. Podbiłem całe to drzewo, by the way, od 44 do 49 poziomu to dało około 16 tysięcy punktów. Rozwijanie tego całego drzewa tutaj. Analogicznie od 39 do 44 punktu tutaj też daje mniej więcej tyle samo. Przy dwa razy większej postaci, no ale przy niższych tych też około 15-16 tysięcy dostało. Także no, jest jak jest, 40 tysięcy szmaragdów mamy. Bywało lepiej. No ale cóż, No, perfekt byłby, jakby jeszcze tutaj siadło pierwsze miejsce, no niestety nie siadło. Ale i tak summa summarum chyba mogę powiedzieć, że zadowolony jestem z tego eventu. Tyle szmaragdów znowu za friko wpadło, że o. Dobra, kupimy sobie jakieś insignia. Kolega. A, wygrywał kolega, wygrywał. A jeszcze wcześniej się odgrażał, że nie będzie, że nie, to idzie spać. A to proszę. <laughs> Dobra. Pochwalony też się chwali wygraną. Dobra. 300 tysięcy pochwalony machnął. No, grubo, grubo. A nie zobaczymy, jaką on ma łączną moc. Ale generalnie jest... No, ma z czego podbijać, tak wam powiem. Czekajcie, gdzieś tu jest pochwalony w bitwa gildii. No. Także ma kolega z czego prawdopodobnie progresować. No ale 300 tysięcy to i tak ładnie, jeżeli mówimy o tygodniowym evencie. Nawet biorąc pod uwagę te wszystkie nagrody, które były do zdobycia. Coś się nowego pojawiło? Żadnego nowego eventu nie ma. Jak nie ma nowego eventu, wszystko już pokazane. Nitki się dopiero jutro zaczynają. No dobra, no to idę, już pewno spać nie będę, także tak to się prezentowało u Dresika. Tutaj fail, no ale 35 tysięcy przewagi. No nie dałbym rady. No niestety, nawet jakbym nie spał, to nie miałbym z czego chyba tyle nazbierać, niestety. Pamiętajcie, że przed tym eventem ta Aurora była na poziomie pomarańczowym. Miałem ten poziom i wszystkie itemy schomikowane do wszystkich po kolei tych. Tutaj było za kulkę. To naskładałem, to naskładałem, został mi tylko jeden item ten. I już wskoczymy na czerwony plus 2 w trakcie jednego eventu. Skórek niestety nie zainwestowałem w tej panience. Dlaczego? Bo skórki poszły na głównego tanka, którym już częściej tam rozgrywałem. Zobaczcie, dwie skórki skończone, trzecia skończona i dwie kolejne już tam zaawansowane. No i Korwus powoli zaczyna jakoś tam wyglądać. Później się zabierzemy mu za glify. No i jakoś to będzie. Nie pamiętam, ile miał punktów przed eventem, no ale też sporo myślę, że zarobił. No i tak się sprawa wygląda u Dresika. Dawajcie znać, jak tam u was poszło, co żeście robili, co nie. Na wasze pytania tam, które wrzucaliście w komentarzach, postaram się wam odpowiedzieć. Jak tylko dojdę do siebie, wiecie, muszę kawkę wypić, bo nie jest dobrze. <laughs> No, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i koniec porannego dresika. Hejka, pa.